Sektor bankowy musi się bardzo starać, żeby zadowolić klienta. Na rynku pojawia się wiele challengerów, czyli firm, które twierdzą, że potrafią dostarczyć klientowi usługi finansowe lepiej, taniej i szybciej. Stąd też banki, żeby nie utracić swojej pozycji konkurencyjnej, muszą konkurować z tymi nowymi podmiotami. No nie jest to łatwe. Pamiętajmy, że część banków ma wieloletnią historię tradycyjnych instytucji, takich oddziałowych. Dlatego tutaj kluczem jest znalezienie dobrego podziału pomiędzy doświadczeniem klienta oddziałowym a w nowych kanałach. Nie jest to łatwe, ale wydaje się, że możliwe. PKO Bank Polski od dawna zwraca bardzo dużą uwagę na doświadczenie klienta w kanałach zdalnych i oddziałowych. Tutaj możemy się pochwalić, że nasza aplikacja IKO została przez klientów oceniona i w rankingu brytyjskiego miesięcznika finansowego oceniono jako najlepsza na świecie spośród 100 największych banków na świecie. No to jak my to robimy? Po prostu słuchamy głosu klienta, patrzymy na wszelkiego rodzaju uwagi zostawiane w internecie, w reklamacjach i staramy się na bieżąco naprawiać te rzeczy, na które klienci zwracają uwagę, czy promować te rzeczy, które klienci mówią, że to jest właśnie bardzo dobra rzecz. Natomiast czego klient potrzebuje i jak można to tworzyć? Przede wszystkim ta usługa musi bardzo dobrze działać, czyli szybko, sprawnie. Klient nie chce czekać, chce, żeby to był instant, tu i teraz. My towarzyszymy klientowi w czasie jego codziennej podróży i tak jak na przykład w tym momencie klient do oddziału przychodzi raz na kilka miesięcy, raz na kilka tygodni, do bankowości internetowej loguje się 3-4 razy w tygodniu, tak w przypadku bankowości mobilnej to już jest 8 razy w tygodniu, czyli tak naprawdę odwiedza nas jako bank co najmniej raz dziennie, a są klienci, którzy robią to częściej, czyli no tutaj musimy odpowiadać na jego potrzeby. Nie jest to łatwe, ale razem właśnie z klientami to robimy. Z drugiej strony podpatrujemy, jak to robią największe firmy na świecie, takie jak Google, Facebook czy Amazon. To są nasze benchmarki. Podpatrujemy i te najlepsze rzeczy, które widzimy, wdrażamy sami. Traktujemy kanały zdalne czy punkty styku Klienta z bankiem całościowo. Patrzymy, czy staramy się patrzeć oczami klienta, nie poprzez pryzmat produktu, czyli tylko poprzez pryzmat potrzeb klienta. Na pewno przed nami bardzo długa droga, ale razem z klientami chcemy to robić i jak na razie wychodzi nam bardzo dobrze. Wydaje się, że banki to tylko jedna z wielu usług, z których klienci korzystają. Nikt tak naprawdę z klientów raczej nie budzi się i mówi: tak, muszę mieć bardzo dobrą aplikację, tak, dzisiaj wezmę kartę kredytową. Dla klienta jest to po prostu usługa, która działa gdzieś w tle, a z drugiej strony on porównuje cały czas usługi bankowe z usługami retailerów, z usługami największych globalnych graczy, czyli no tutaj zdobywa to najlepsze doświadczenie i sektor finansowy no nie może odstawiać. Nie jesteśmy zamkniętą bańką, która może samodzielnie tworzyć pewne standardy. Musimy dostosowywać się do tego, co się dzieje na rynku, czyli jeżeli klienci coraz bardziej korzystają z telefonów komórkowych, no to my też tam musimy być, podążamy za klientem, wiemy, że kto tego nie będzie robił, kto zatrzyma się w miejscu, ten tak naprawdę przegrywa i nawet takie duże instytucje jak PKO Bank Polski musi się do tego dostosować, ale z drugiej strony mamy środki, mamy fachowców, którzy potrafią takie rzeczy robić. Więc naturalnym jest to, że ten sektor finansowy nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie konsoliduje się z jednej strony, a z drugiej strony pojawiają się tacy gracze jak właśnie fintechy, które pokazują, jak można pewne rzeczy zrobić szybciej, taniej, lepiej, więc no, żeby nie odstawać od tego, czy osiąść na laurach, musimy podpatrywać te najlepsze rzeczy, te najlepsze wzorce i szybko wdrażać je, czy samodzielnie, czy chociażby poprzez współpracę z tymi fintechami, czy poprzez zakup takich fintechów. Wszystko po to, żeby klient miał kompleksową, dobrą usługę, która dostarcza mu to, czego on potrzebuje w momencie, kiedy on tego chce.